To miejsce jest już zagospodarowane, funkcjonuje co najmniej od ośmiu lat. To miejsce służy no, wielu osiedlom, na pewno dla osiedla generałów, dla mieszkańców tego osiedla, dla mieszkańców Brzezin, jak słyszeliśmy, również dla wielu klubów sportowych i e, rolkarzy i również tych, którzy przychodzą pograć w koszykówkę czy siatkówkę. E, to miejsce powstawało ze środków i było zagospodarowane z przepraszam, Kormorana, jak i oczywiście również naszych miejsc. Sporo środków zostało zainwestowanych, no i dzisiaj byłoby, gdybyśmy na tym osiedlu, w tym miejscu mieli po prostu rozbierać część zagospodarowanych terenów, mielibyśmy budować przedszkole, uszczuplając te tak bardzo dobrze przygotowane tereny służące naszym mieszkańcom, a wobec tego, a wobec tego lepszym rozwiązaniem dla mnie nie ulega wątpliwości jest po prostu zaproponowanie nowej lokalizacji, gdzie tereny nie są zagospodarowane. I niestety popełniono błąd, ponieważ jeśli podejmowano decyzję w lipcu ubiegłego roku, w roku dwa tysiące ósmym mnie nie było w urzędzie, było wskazywanych trzy lokalizacje, były wskazywane i wybrano akurat jedną, jedyną, tą zagospodarowaną, a pozostałe dwie niezagospodarowane nie rozpatrywano w ogóle, no to nie ulega wątpliwości, że został popełniony błąd.